Jadzia pyta o coś takiego. It's going to snow tomorrow. Dlaczego właśnie tak? I tutaj pierwsze pytanie. Czy ty, konkretnie ty, drogi użytkowniku, znasz różnicę między will i going to? Tak, bo te dwie konstrukcje, one są związane z przyszłością. Will i going to. Z tym, że one się różnią od siebie. Will to jest takie nasze jakby założenie, takie trochę przypuszczenie. To nie jest nic pewnego. To jest często takie nasze myślenie życzeniowe. Tak, will to też wola w angielskim, więc może ci to podpowiedzieć. Going to jest bardziej pewne. Więc jeżeli mówimy, że coś going to, to to już jest tak naprawdę dziejące się. Something is going to happen. Zobacz, to idzie, to zmierza do wydarzenia się. Bo na przykład kupiliśmy bilet na koncert. To wtedy to jest taki pewniak, prawda? To się już dzieje. Tak możemy sobie to wyobrazić. A jakbyśmy tak powiedzieli, a pojadę na koncert Metalliki. One day I will be there. Tak możemy powiedzieć. I teraz wracając do tego śniegu jutro. Trzeba też podkreślić, że snow w tym zdaniu jest czasownikiem. Tak, it's going to snow. Snow jest czasownikiem, czyli będzie śnieżyć. Tak sobie to możemy wyobrazić tak samo jak rain. It's going to rain. Więc będzie deszczyć. Rozumiesz to, prawda? Ale jedno i drugie zdanie, czyli it will snow tomorrow and it's going to snow tomorrow, są ok, są poprawne. Co je różni? Ano to, że w tej sytuacji, gdy mówimy it will snow tomorrow, to jest takie nasze trochę przypuszczenie. Jest zimno, wieje wiatr i tak nam się trochę wydaje, że będzie padać śnieg. Ale jak my mamy taką większą pewność, bo widzieliśmy na przykład forecast, tak, prognozę pogody, to my mówimy wtedy no, I won't go there. It's going to snow tomorrow. Gdzieś tam się nie wybiorę, bo będzie jutro padać śnieg. I oczywiście ktoś powie, to jest trochę czepialstwo, bo w jednej i w drugiej sytuacji każdy nas zrozumie. I to prawda, ale ja ci pokazuję tę różnicę. Podsumowując, going to, coś bardziej pewnego, will, takie trochę nasze założenie, przypuszczenie, trochę też chęć. Daj mi znać, czy nie masz z tym problemu i czy już to rozumiesz. Cześć!